Udostępniaj, udostępnij.
O co ci chodzi?
Okej, no udostępniaj, poczekaj.
Masz.
Masz cheaty?
Masz.
Masz cheaty?
Nie.
Nie? O, a! Nie, czekaj, gotowe, kliknij. Gotowe. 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 I na pasek zadań. Wjedź na pasek zadań. Chcę zobaczyć twój pasek zadań. O, Tymix TT jest na serwerze.
No.
Ej.
Co jest? Nie jest na serwerze.
Jest, wszedł. Dobra, na pasek zadań.
No, ale nie jesteś adminem. Adminem, nie?
A może jestem.
Tak?
Tylko że na innym koncie.
Zapytałem się za... Dobra, gdzie, co mam kliknąć?
No, pasek zadań kliknij. W sensie ja się...
A gdzie to jest?
No pasek zadań, no tam gdzie masz Minecrafta i te inne. Żebyś nie umarł.
Nie umrę. Dobra, idę się bić.
Idź. Dobra. Czekaj, ja coś patrzę.
Chwila.
Dobra, niech ci będzie, nie jesteś tym miksem.
Dawaj. Wiesz, może jestem.
Nie jesteś, bo tym miks gada z administracją.
No, może... Tak? To idziemy z nimi gadać, chodź.
Nie, bo oni są na sprawdzaniu. No ty... No debil. To jest debil. Gdzie on jest? Siema.
No.
Masz ty?
Nie.
A lubisz zenciaka?
Nie, bo to chuj.
O, Sigma.
No.
Sigma Skibidi. Jesteś. Jak tak mówisz?
Po prostu mówiąc, zenciak lubi w dupę. I tyle.
A chcesz coś powiedzieć na odcinek?
No oczywiście.
No.
Pozdrawiam.
Dobra, no. Nara. Ja pierdolę. Halo? Siema.
No halo, kto dołączył?
Czekaj, zaraz przyjdę. No kurwa! Halo, no jestem. A lubisz zenciaka?
Coś ty.
Dobra, Sigma, Sigma, dobra odpowiedź. Kochasz Tymixa?
No.
Jesteś gejem?
Mnie nie kochał. Nie.
Ale kochasz chyba Tymixa, a Tymix jest chłopakiem, nie?
Ja go tak lubię, tak kocham.
Dobra, czy chcesz coś powiedzieć na odcinek?
Dobra. Tylko tak powiedzie kanał.
Na odcinek, czy chcesz coś powiedzieć?
Nie wiem, Zenciak jest gejem i idę kleić.
<laughs> Brawo, dobrze. Idę do Kadzo. Halo?
Halo?
No siema. Jest, lubi...
Mix?
Nie, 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 nie Tymix, nie Tymix.
Kurde.
No też chciałbym być Tymixem. A co chcesz od Tymixa?
Bo ja mam 14 tysięcy na YouTubie i chciałbym go promować.
Co kurwa? Ile? To napisz tiketa.
No napisałem i co z tego, on nie chce wbić.
No dobra, to czekaj. Lubisz Zenciaka?
Nie lubię.
A na czym się wybijesz?
Na CapCucie i tak dalej.
Ale na shortsach na przykład? Czyż na shortach się wybiłeś, że masz...
O kurwa, skrasz. Co? Na shortach i na tym. I potem filmy zacząłem robić.
To oni ci nie dadzą, bo shortów nie dawają, bo też chciałem. I mi powiedział, dał mi instrukcję.
Dobra, ale masz opa na serwerze?
W sensie, a co?
A masz?
<laughs> A może mam, a może nie, a co chcesz?
Bo Tymix mnie nie wiem za co zbanował. Bo nie powiedział, tylko po prostu dał mi bana tak od taksę.
Tak se? <laughs> A powiedz coś na odcinek.
A co ty nagrywasz odcinek?
Ta.
Tylko najpierw mnie odbanuj.
A ja nie mam opa.
Aha, szkoda.
No.
No nie wiem, subskrybujcie kanał. Zenciaka nie subskrybujcie, bo Zenciak to jest gówno. I jest gejem.
Dobrze. To wszystko, co chciałem zapytać. Pa! No właśnie tak wygląda życie. No. Się popatrzę ze śmiechu. Ja pierdolę, przepraszajcie. Ja pierdolę. Nie mogę tego. Przepraszam za przekleństwa. Nie da się po prostu, nie da się. Nie da się, nie da się, nie da się. Ja pierdolę. Ja zaraz się popłaczę. Sprawdzany jestem. Może zamiast sexy. Też na on. Nie, kto gol. Lejna, Marinho. To gol.
No. Nowy menażer cwela, większy jest. Kurwa, jak powiedzieć ci, no i patrz, kurwa, mać, ja pierdolę, ja nie mam serc, ja, kurwa. Ja no i patrz, ta edycja trochę trwa, a cię jebać. A cię jebać, jebać, kurwa. To koncert mój już trzeci, kurwa, to koncert to było, jakbym jebnął już koncerty. Sorry, to był spoiler do piosenki. Dobra, widzowie, idę to wstawić na Tokal.